Finché non cadrai in disgrazia.
Jestem tutaj FSFinker, a to przedostatni odcinek z gry Assassin's Creed Kroniki Rosji. Kroniki Rosji.
We need to split up. The Templars are going to be looking for us. Together we stand out, apart we can blend in.
No zwłaszcza ty. Chodź za amunicją.
I'll be watching from the rooftops. You stick to the streets and buildings.
No.
You covered.
Spoko.
Where are we heading?
The Volga. We'll take a boat.
Be safe, Nikolai.
You too, Anya.
Ania, Anastazja. Także macie tutaj genezę tych imion wszystkich. Okej, a to jest szybka misja. Fajnie. Tłumik do karabinu 13-20. Zwiększony zapas amunicji do karabinu 10. Chyba się uda wszystko zdobyć.
I have to take out the guards before she's... I'll need to keep my wits about me.
A F się przybliża, dobrze.
Thanks, Kolya.
Dobra, tu wychodzisz, panie kolego. I tu wychodzisz, już cię nie ma. Hehehe. Wzrok jednak pomaga. I to mocno. Okej. Tutaj pewnie będą wychodzić jacyś koledzy. Alarm, alarm. Dobra, już przestań się tak intrygować i idź dalej. No. O to mi chodziło właśnie. A ty lepiej byś uważała na koniec alarmu. No. Tak widzą te zwłoki, ale jakoś nic z nimi nie robią. Tak moim skromnym zdaniem nie starają się.
Thanks, Kolya.
Aha, takie buty.
Tak. Ale ten jest już w środku, więc trzeba go zdjąć w ten sposób. W ogóle taka muzyczka też taka przyjemna. Tak jakby, nie wiem, jakaś więź się między nimi zawiązała. Dobra, bieg Helixa. O. <laughs> Co zepsułem mi to mocno, ale jakoś udało mi się zrobić. Dobra, dawać mi windę. Dawać windę, mówię wam. Ja tu jeszcze sobie zbiorę trochę co nieco. I lecę dalej. W ogóle lubię takie motywy na takich instrumentach jak właśnie pianino, fortepian. Co prawda przez długi czas nie ogarniałem, jaka jest różnica między nimi.
So Kolya has a clear shot.
Those rooms make perfect hiding places.
Ale to nic.
Do you really want more of those? Somebody there?
No, Kolia, staraj się.
Where did they go? Huh? Where are you?
No, panie kolego, rusz się. Co, nie chcesz podejść do okien?
Not.
Okej, dobra, pięknie, ja jestem za. I teraz chyba tutaj. To tak brzmi, jakby się chyba zaprzyjaźnili. Tam Nikolaj i Anastazja. No, teraz wyciąga i oczywiście snajperką kula w łeb. Jak to kiedyś, nie wiem, jak kojarzycie Teleexpress, o 5 taki program informacyjny lecił i tam od czasu do czasu na koniec puszczają takie jakieś śmieszne obrazki czy scenki. Była kiedyś reklama sklepu, że sklep z zabawkami i była lalka duży łeb. P, tak, przez P. Także no cóż, no mają niezłą zabawę tam. <laughs> Takie zabawki mieć, no to cóż. Założę się, że moja siostra też chciałaby mieć lalkę z dużym łebem. Okej, no szybko, szybko, Nikolaj, no.
I have to get into position to cover her before she is spotted.
No. No, Nikołaj. Leć, bo musisz ją ratować, kurczę blade.
Ech, mam wrażenie, że strasznie wolny z niego koleś. Ojeju, to jeszcze nie tu? No, czego nie skaczesz? Gościu.
Move, but be cautious. Wait there, child.
Okej. Chyba jest okej. Jeszcze. Siu. Chyba nie jest źle. Okej, nie zauważył jej na szczęście. Baton. Ech, dobrze idzie teraz ze snajperką. Zadziwiająco dobrze, bym powiedział. Dobra, chodź tu do okna. No, co jest? No. Kończ. No chodź, chodź. I tak zaraz umrzesz. Ty też zaraz umrzesz. Normalnie trzeba wycelować z wyprzedzeniem, bo to jednak pocisk też chwilę leci. Ale skoro wystarczy strzał w kolano. Normalnie chyba jednak byłoby to za mało. Dobra, nie ma nikogo. A i teraz miałem jej to wysadzić. Spoko. Nie wiem, czym to się różni od tego, co wcześniej zrobiłem. No ale jest.
I need to find a way to open the windows.
How is your family?
Aha, i teraz już nasz dobry przyjaciel załatwił całą sprawę.
I need to get those windows open.
There's no one here who shouldn't be.
Mhm.
Are you sure?
No proszę, udało się. Oczywiście z kantowaniem, jakim jest właśnie ten Felix. No ale cóż, no co poradzić. W ogóle chyba całkiem niezły czas mamy. Hehe. I proszę, otworzyli nam wszystko. Ale okna jednak chyba otworzę. Wszystkie. Mogą się jeszcze przydać otwarte. To też się może przydać. <clears throat>
There's too many. I need to find a way for Kolya to take them all out.
Okej, czyli trzeba odsłonić tamte beczułki.
On schedule.
Yes, the boat will be arriving shortly.
Now to get these in Kolya's sights.
Everything's still on schedule.
Excellent. We'll need to clear some space in here for their arrival.
No. Rób, panie kolego, bombową imprezkę, proszę cię bardzo. Teraz chyba jakoś tutaj mam zejść. Teraz tutaj. I no pewnie nie miałem tak zrobić, ale już trudno.
I'll have to take out the driver before the truck reaches Adler.
Żeby mi się udało? Chyba tak. W ogóle śmiesznie wyglądał ten cień. Bo to wyglądało tak, jakby jednak wychodzili z tej łodzi, a nie zdążyli wyjść. Okej, jak się trzymasz?
Almost got
Dobrze. Chyba wszystko spoko. Że też mi amunicji na to wszystko wystarcza. Okej, tam jeszcze biegnie. Czy jedzie raczej?
They're getting close!
Że co mam zrobić?
On the balcony!
A, że na balkonie. Ech. No wyłaź, wyłaź. Pięknie. Chyba się udało.
Shoot the barrel!
Dla mnie to była bombowa imprezka. <laughs> Chyba to nawet koniec poziomu.
The world is changing. My father's empire is gone.
No niestety, bywa.
Dead.
You will survive and strong, just like Shao Jun.
Takie no spoiler, wszyscy umrą.
I never knew I could do the things I've done. Shao Jun helped me realize what I am capable of, what I can achieve. I know I'm not her, but I also know I can no longer be myself. Anastasia Nikolaevna needs to fade away.
Nikołajewna, a nasz bohater nazywa się Nikoła.
Edge of this.
Nikołaj. Przypadek? Nie sądzę. Dobra, teraz zobaczmy. Sprintera raczej nie mamy niestety. Ale biegacza powinniśmy mieć. No. I dali nam tłumik. W końcu. Fajnie. Szkoda, że pod koniec gry. Cóż, po tym krótszym odcinku mam nadzieję, że wam się podobało i teraz lecimy do już następnego odcinka, w którym, no cóż, zakończymy już grę. Przynajmniej tak sądzę. Hej!